Cześć, witaj, Robert Brzoza z tej strony. Chciałem Cię zaprosić na moje autorskie szkolenie e-biznesu eBiznesmen. Dostałem ostatnio kilka informacji z mojej listy adresowej od moich czytelników, że chcieliby się dowiedzieć, w jaki sposób ja prowadzę biznes, jak oni powinni zacząć ebiznes. A skłoniło mnie również do tego szkolenia fakt, że mój blog robert brzoza kropka p l, który intensywnie prowadzę od września dwa tysiące trzynastego roku, osiągnął plan rozwoju po czterech miesiącach zaplanowany na rok. Zastosowałem techniki i metody e-marketingu, które przyniosły potężne efekty. A mianowicie mam darmowe wejścia z Google. Na wiele fraz jestem na pierwszych miejscach w Google. Prześcignąłem um, wieloletnie domeny w mojej branży. I uwaga, zastosowałem to nie poprzez pozycjonowanie czarne czy szare, poprzez białe pozycjonowanie, ale nie tylko z, z uwzględnieniem zasad googlowskich, ale również przede wszystkim moich. Stosowałem tylko optymalizację strony i S E O, S E O białe, zdobywanie legalnych białych linków. Chcę Ci przekazać te wszystkie metody, ponieważ uważam i wiem, że to, co ja zrobiłem w mojej branży, można przenieść do każdej innej. Prawie do każdej, ponieważ jeżeli pracujesz w branży, gdzie marketing jest na wysokim poziomie, gdzie pozycjonowanie jest na wysokim poziomie, będzie ciężko przebić się w tak krótkim czasie, jak ja to zrobiłem, ponieważ wiele innych sklepów, blogów robi to samo. Natomiast jeżeli jesteś w branży, oprócz tych, które wymieniłem, zdecydowanie powinieneś skopiować moje metody. To są, to są metody, które Ci powiedziałem na razie z S E O i pozycjonowania. Ja uruchomiłem sześć ścieżek pozyskiwania czytelników i klientów. Kolejna z nich jest chyba najmocniejsza, budowa listy adresowej. Jest to potężne. W mojej branży mało kto stosuje te metody. Natomiast ja już zbudowałem bardzo mocną listę adresową, zadbaną, z dużą ilością czytelników i sporą ilością klientów. W krótkim czasie. I chcę Ci przekazać te metody, co zrobiłem dokładnie po kolei. Mianowicie, jak się ten kurs będzie odbywał? Będzie się składał z trzech modułów. Pierwszy będzie dotyczył bardziej podstawowych rzeczy, a mianowicie dokładnie powiem Ci, jak zbudować stronę, jaki skrypt, będziesz miał wideo, będziesz miał moje moje wskazówki. Dokładnie wejdziemy, będę budował nowy sklep czy nowy, nową stronę z Tobą oraz pokażę Ci, jak już moje działają. Co ja już zrobiłem. Jeszcze zanim, jeszcze taką dygresję małą zrobię. Ja w swoim życiu wiele szkoleń i kursów z e-biznesu i biznesu jakby zaliczyłem. W Polsce, jak i w Stanach, i darmowych, i, i, i prywatnych. Skończyłem studia ekonomiczne na Wyższej Szkole Gospodarki i Zarządzania w Mielcu, jak i na Akademii Ekonomicznej w Krakowie. Natomiast co mnie, dwie rzeczy mnie zawsze denerwowały, na, czy to na uczelni, czy, czy na, na bardzo dobrych kursach. Pierwszy fakt, że na przykład gościu mówi coś, tak? Mówi o squeeze page, o stronie, jak zdobywać ruch. Wymieni y, powiedzmy pięć programów i przejdzie do dalszej tematyki. On omów, omówi to. I co ja mam teraz z tymi wiadomościami zrobić? Ja mam kupić te pięć poszczególnych programów, zastosować dopiero, e, sprawdzić, który, który będzie faktycznie dobry w moim biznesie? No, to jest chore. To jest pierwsza rzecz, która mnie zawsze denerwuje. Brak konkretów. Ja jak idę na kurs, to ja potrzebuję tak. Weź to, to, to urządzenie, czy weź ten program, wdróż tak, jak pokazałem w tym wideo, dokładnie zaznacz te opcje, które są w tym wideo i to będzie działać. Ja coś takiego potrzebuję. Ja nie potrzebuję znać super tego programu, mnie to nie interesuje. Ja chcę znać tylko tą część programu, która da mi efekty w moim e-biznesie. I to jest właśnie w tym szkoleniu. Ja nie powiem Ci, na ilu stronach internetowych można, czy, czy ile jest programów do stron internetowych. Po co Ci to? Ja Ci wskażę jeden i dokładnie wejdziemy i będziemy razem budować tą stronę. Ja Ci wskażę, jak zbudować squeeze page bez znajomości, ja nie jestem programistą, bez znajomości jakiegoś programowania i to po niewielkich kosztach. Oczywiście niektóre programy trzeba kupować, niektóre są za darmo. Natomiast dość tanio, ja uważam, że biznes do kilku tysięcy złotych już można zbudować. Z tym, że w zależności w jakiej branży działasz i ile będziesz potrzebował później środków na promocję, bo samo zbudowanie biznesu, e-biznesu to jest, to jest, nie jest aż takie halo. Natomiast promocja tego, być może kupno list mailingowych, być może reklama na, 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 na stronach, gdzie ta reklama kosztuje faktycznie. Czy AdWords, uruchomienie, gdzie stawki być może są wysokie w Twojej branży. Tutaj będziesz potrzebował, w zależności od branży, potrzebowała mniej, więcej pieniędzy.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która mnie zawsze złościła i denerwowała na kursach, że gościu mówi tak. W przeciągu czterech dni uzyskałem trzydzieści do stu tysięcy złotych ze sprzedaży moich towarów. Chodzi tutaj przede wszystkim o towary niefizyczne. No co to jest za halo, jeżeli człowiek ma listę zbudowaną, nie wiem ile, osiem tysięcy, dziesięć, czterdzieści tysięcy czytelników, czy tysiące klientów i on zastosuje akcję czterodniową, puści mailing na listę i oczywiście to też trzeba coś takiego zbudować. Ja nie ujmuję tutaj żadnego profesjonalizmu w tym, natomiast przekazywać coś takiego osobom, które jeszcze nie mają takiej listy, jest nie halo, nieuczciwe, bo on w cztery dni zrobi sprzedaż trzydzieści tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy. To nie jest sztuka przy zadbanej, fajnej liście, jeżeli już biznes, biznes masz lata. Ważne jest, żeby przekazać, co teraz i tu obowiązuje w danej branży, kiedy dopiero co wchodzisz w nią. Tak jak ja. Ja wszedłem całkowicie w nową branżę. I po czterech miesiącach zdobyłem potężne efekty. I te efekty chcę Ci przekazać. Czyli pierwsze, pierwszy moduł będzie budowa strony, ale to jest ważne. Dlaczego to jest ważne? Każdy mówi, e, ja, ja tą stronę mm, mm, gdzieś tam kupię, y, ktoś mi to zrobi. Ja Ci pokażę, jak samemu zrobić. Dlaczego? Ponieważ optymalizacja strony jest ważna. Dobrze, czyli y, w pierwszym module pokażę Ci, jak zbudować stronę internetową dokładnie, jak wgrać wtyczki, mianowicie na WordPressie, bo uważam, że to jest najlepszy program. Przede wszystkim y, musisz stosować WordPress, ponieważ on się świetnie pozycjonuje. A dzisiaj jest potężna konkurencja w sieci i każdy element liczy się, aby odnieść sukces, aby mieć szybko wejścia z Google darmowe, aby nie, nie wkładać w biznes tysiące złotych miesięcznie przy małych efektach. Pokażę Ci, jak obsługiwać F T P, pokażę Ci, jak dokładnie założyć modę, domenę, hosting, czyli całą obsługę WordPressa Ci pokażę. Następnie jak zbudować sklep. Ja w moim e-biznesie działały dwa sklepy na dwóch skryptach, na WordPressie i na PrestaShop. Pokażę Ci, jakie są plusy i minusy i co musisz zrobić. A przede wszystkim pokażę Ci prostą ścieżkę, jak założyć sklep, jeżeli potrzebujesz, a, i zrobimy to razem. Kolejna rzecz to jest, jak podpiąć płatności i jak zarejestrować firmę. Czyli to jest pierwszy moduł, bardzo ważna podstawa, ponieważ jeżeli słyszysz, że to jest oklepane, ale co jest w tym ważne? Szczegóły, ustawienia WordPressa. To jak ustawisz WordPress, yy, powiedzmy ktoś, a ja, czy ktoś, kto się zna na marketingu, to jest duża różnica. Bo tam trzeba i adresy U R L ustawić, szereg ważnych rzeczy. Jeżeli tego nie zrobisz na samym początku, Jeżeli świetnie nie skonfigurujesz WordPressa, odpowiednie wtyczki nie wgrasz, bardzo dobrze je skonfigurujesz, jest nowa wtyczka do, do S E O, która praktycznie jest przekapitalna. Jeżeli tego nie skonfigurujesz, to później będą mizerne efekty. Drugi moduł to jest S E O i optymalizacja strony. To jest bardzo ważny moduł, ponieważ pokażę Ci, jak zdobywać wejścia z Google. Pokażę Ci od samego początku, jak masz każdy artykuł pisać i każdy artykuł optymalizować pod Google. Pomogą Ci w tym wtyczki oraz fajna wiedza. Jeżeli wybierzemy odpowiednie słowa kluczowe do Twojego biznesu i na te słowa będziemy, tam jest co najmniej siedem osiem ważnych etapów i będziemy optymalizować wszystkie łącznie ze zdjęciami, z adresem U R L, to później te artykuły, powiedzmy po, nie wiem, po, po dwóch, po trzech miesiącach będą widoczne już na pierwszej stronie. Może nawet wcześniej. Wszystko zależy od Twojej branży. Pokażę Ci e, S E O content i, i zwykły content, czyli o co tutaj chodzi. Mniej więcej wspomniałem już o tym. Napisać artykuł, po prostu sobie napisać artykuł, a napisać artykuł pod Google to są dwie różne sprawy. Wiele ludzi pisze po prostu artykuł, nie zważając na żadne mechanizmy S E O pozycjonowania marketingu. A ja Ci pokażę, jak napisać świetny artykuł, świetnej treści, żeby ludzie go chcieli czytać. To już jest bardziej Twoja indywidualna rzecz. I następnie jak ten artykuł optymalizować. Jak się nauczysz, to to jest trzy minuty i artykuł masz zoptymalizowany. Spokojnie on sobie siedzi w Google, jest akceptowany, jest indeksowany i coraz wyżej pnie się w górę, tak jak się dzieje z moimi artykułami. Trzeci moduł jest super ważny również, mianowicie jak zdobyć ruch na stronę, czyli tu już wchodzimy w sprawy marketingowe, bardziej y, takie odrębne, czyli inna droga, inna, inna droga budowania, zdobywania klientów. Ja pokażę Ci, z jakich ja ścieżek pozyskiwania klientów korzystam. Jest ich co najmniej sześć, siedem, albo może doliczymy więcej. Nie, nie wszystkie przyno-, przynoszą takie same rezultaty. Najlepsze rezultaty przynosi lista adresowa. To nie jest tajemnica. Budowa listy adresowej. Pokażę Ci dokładnie, co masz zrobić, jakie narzędzia masz wdrożyć, jaki program kupić, jak go skonfigurować, jak buduje się listę adresową, ale nie, że ja sobie tam siądę, nie. Będziesz miał wideo, wejdziemy w programy, wszystko skonfigurujemy, będziesz miał czarno na białym, jak to robić, jak należy robić i pokażę Ci, jak ja to robię już zaawansowanie. Pokażę Ci um, analityczne sprawy, czyli jak sprawdzać ruch na stronie. To jest nie tylko podpiąć pod Analytics, ale również e, jak podsumowywać tę, tą całą analizę i jak, jakie wnioski z tego uzyskiwać. Ponieważ yy, powiedzmy budowa squeeze page czy jakiś landing page to jest ca- ciągła zmiana, ciągłe testowanie, ciągłe sprawdzanie, co twoi klienci, czytelnicy oczekują od ciebie. U mnie może działać taki sposób, yy, powiedzmy, tytułu, budowy, kolorystyki, u ciebie całkiem inny, bo ty masz inną klientelę. I to wszystko trzeba sprawdzić, przetestować. Dopiero jak, jak przeprowadzimy te trzy moduły, zauważ, że ja tu się koncentruję głównie na pierwszej rzeczy, zbudowaniu od podstaw sklepu czy bloga, czy jakiejkolwiek strony internetowej, od podstaw. Dlaczego ważne, żebym Ci pokazał od podstaw, bo tak jak wspomniałem już, ważne jest, żeby elementy, które raz zrobisz, były zrobione świetnie pod marketing, pod S E O, pod pozycjonowanie, pod Google, pod klientów. Dlatego muszę zacząć od podstaw budowy strony i najlepiej jakbyś Ty również to zrobił ze mną. I później jest cała masa zdobywania, technik zdobywania klientów. Na tym się trzeba skupić, bo ebiznes nie prowadzi się dla e-biznesu, dla satysfakcji jak najbardziej. Ale przede wszystkim masz mieć efekty, a więc pozyskiwać klientów, pozyskiwać czytelników. Nie, nie wszystko to, co ja robię, możesz skopiować, bo dla mnie na przykład blog robert brzoza kropka p l czy inne projekty są z jakąś ideą. To nie jest tylko, to nie jest jakiś ebiznes, że, że na tym zarabiam. Nie. To jest idea, to jest przekazywanie pewnych wartości. Na przykład, jeżeli ty prowadzisz sklep obuwniczy, no to tam niewiele jest do przekazywania wartości, czy jakiś inny blog o fotografii. Więc nie wszystko jeden do jeden y, przekopiujesz, ale każdą technikę, którą ja zastosowałem i która się sprawdziła, jesteś w stanie zastosować w swojej branży. Dlatego już teraz zostaw e-mail i imię y, na dole ekranu, po to, żebym Ci wysłał informację o, o tym szkoleniu, kiedy będzie gotowy. Ja będę go przedstawiał, najpierw puszczę jeden moduł, później drugi, później trzeci. Najpierw dostaniesz książkę P D F z daną lekcją, później wyślę Ci wideo. Jeżeli jesteś początkowy, to ta książka pozwoli Ci się zaznajomić. Tam są książki, tam są screeny, tam są fotografie i później wideo, jak to dokładnie zrobić. Ta droga moim zdaniem jest najlepsza. Zapraszam Cię również do przeczytania artykułów na sklep brzoza kropka p l, które mówią i, i o tym, yy, W jaki sposób zaczynać ebiznes. Uważam, że tam porady, które dałem, mogą Ci się oczywiście przydać, ale nie muszą. Ale zapoznaj się z tym. I tam jest również napisane, dlaczego ten kurs przyniesie Tobie jakąś wartość. Dlaczego ważne jest, żebyś zostawił maila? Ponieważ ja przy każdym module będę stosował czterodniową technikę sprzedaży z rabatem pięćdziesiąt procent. Tę technikę pokażę Ci, jak się stosuje. Ona już jest sprawdzona, jest bardzo dobra i dlatego jeżeli dostaniesz informację i w tych czterech dniach zmieścisz się, to kupisz ten kurs bardzo tanio. Wszystkiego najlepszego i zapraszam do wspólnego udziału w eBiznesmen. Zdrowia życzę.